Znajdujemy się pod kamienicą przy ulicy Dowborczyków trzynaście. Ta kamienica wsławiła się jako miejsce akcji w filmie Ida Pawła Pawlikowskiego z roku dwa tysiące trzynastego. To właśnie ten film jako pierwszy w historii polskiego kina otrzymał upragnionego Oscara dla najlepszego filmu zagranicznego. To właśnie tutaj, w tej kamienicy, mieszkała niejaka Wanda Gruz, stalinowska pani prokurator, którą odwiedza jej krewniaczka Ida, nowicjuszka w zakonie katolickim, która odkrywając swoje żydowskie korzenie, jednocześnie odkrywa przeszłość Wandy Gruz. Ta opowieść o dwóch bardzo niezwykłych kobietach uwikłanych w wir polskiej historii doczekała się wspaniałego odbioru na całym świecie. Dla nas, którzy dzisiaj idziemy szlakiem oscarowym, najważniejsze może być to, że Łódź jako taka, właśnie z takimi miejscami jak kamienica przy Dowborczyków trzynaście, jest prawdziwą skarbnicą miejsc, które scenografowie filmowi i realizatorzy wykorzystują jako swoiste wehikuły czasu. W tym przypadku kamienica posłużyła jako wehikuł czasu zabierający nas do początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, a zatem przenoszący widzów mniej więcej o pół wieku wstecz. Ale takie miejsca potrafią także grać inne okresy historyczne. Najważniejsze są procesy adaptacji scenograficznej, które są zadaniem scenografów filmowych. Częścią tych zabiegów scenograficznych jest chociażby usunięcie współczesnych szyldów, tabliczek z numerami ulic, anten satelitarnych, które oczywiście po realizacji wracają na swoje miejsce. Miejsce takie jak to oceniane jest najpierw fachowym okiem scenografa, a następnie jest poddane serii procesów i zabiegów scenograficznych związanych chociażby z materiałami, jakie widzimy przed sobą. Jeżeli okna w budynku taki jak ten zostały wymienione na okna plastikowe, niezgodne z okresem, w którym rozgrywa się akcja filmu, zostają one oczywiście nie wymienione, to byłyby za duże koszty, ale odpowiednio zamaskowane, chociażby odpowiednimi taśmami naklejanymi na ramy okienne i imitującymi drewno. Czasami montuje się niby okiennice, które zasłaniają całe niepożądane plastikowe okno. Jeżeli spojrzycie na wejście do kamienicy, nad nim widać dosyć widoczną, pomalowaną na żółto rurę gazową. Także niezgodną z okresem, w którym rozgrywa się Ida, ale zachowaną w filmie. Najwyraźniej scenograf uznał, że zwłaszcza w filmie czarno-białym, w czarno-białych zdjęciach Ryszarda Lenczewskiego i Łukasza Żala, taka rura odpowiednio zniknie i nie będzie raziła oka widza.
Widzimy także miejsce, w którym w filmie był widoczny neon Odys. Czym był Odys, czy był sklepem, czy kinem, tego się już nie dowiemy, ale na pewno umieszczenie tego neonu w filmie świadczyło o miłości, jaką Paweł Pawlikowski miał do sztuki polskich neonów, które zresztą pojawiają się także w innych scenach filmu. Warto wspomnieć, że na początku filmu Ida bohaterka grana przez Agatę Trzebuchowską dociera do bohaterki granej przez Agatę Kuleszę tramwajem. Ten tramwaj podróżuje wzdłuż ulicy Legionów. Pod koniec Oscarowego spaceru będziecie przecinać tę ulicę, kiedy będziecie szli od Akademii Muzycznej do ulicy Ogrodowej. Warto na to zwrócić uwagę, ponieważ to właśnie wzdłuż ulicy Legionów podróżuje Ida i to wzdłuż tej ulicy zrealizowano jedno z najbardziej efektownych ujęć filmu, w którym widzimy Łódź początku lat sześćdziesiątych z przechodniami, tramwajami, fasadami sklepowymi, oczywiście także odpowiednio stworzonymi i zaadaptowanymi na potrzeby oscarowego filmu Pawła Pawlikowskiego.